Czy zdarzyło ci się zareagować, jakbyś znów miał 7 lat, kiedy ktoś cię skrytykował? Albo poczuć samotność tak starą i głęboką, że nie wydawała się nawet z tego życia? Wielu z nas nosi niewidzialne blizny, rany, których nie widać na badaniach, ale które kształtują nasze sposoby kochania, zaufania, pracy i życia. Carl Jung, jeden z największych myślicieli ludzkiej psychiki, powiedział kiedyś, że w każdym dorosłym żyje zranione dziecko, zapomniane, stłumione, ale wciąż wpływowe. To ono pojawia się w naszych lękach, w sabotażach relacji, w tej chronicznej myśli, że nigdy nie jesteśmy dość dobrzy. Dobra wiadomość? To dziecko nie chce zemsty. Chce być usłyszane, chce czułości, chce wreszcie zostać zauważone. Uleczenie. Tej części siebie nie oznacza patrzenia wstecz z bólem, ale iść naprzód z prawdą. To odzyskiwanie utraconych części siebie. To przestać tylko przetrwać, by wreszcie zacząć naprawdę żyć. Dziś przejdziemy przez 8 kluczy inspirowanych głęboką psychologią Junga i mądrością życia. To klucze, które mogą otworzyć drzwi zamknięte od lat, ale wciąż kryjące twoją prawdziwą istotę. Słyszałeś kiedyś to było tylko trudne dzieciństwo minęło? Cóż, minęło w kalendarzu, ale niekoniecznie w tobie. Co dzieje się z dzieckiem, które musiało dorosnąć zbyt szybko, które nie mogło płakać, bawić się, popełniać błędów? Które było uciszane, obwiniane albo po prostu ignorowane? Ono rośnie i staje się dorosłym, odpowiedzialnym, wydajnym, czasem nawet podziwianym, ale w środku trwa cisza, niewyjaśniona pustka, smutek bez wyraźnej przyczyny. Ogromna potrzeba bycia akceptowanym albo paniczny lęk przed odrzuceniem. Zranione dziecko ujawnia się w relacjach, w których musisz wciąż coś udowadniać. W perfekcjonizmie, który dusi, w trudności z zaufaniem, proszeniem o pomoc, byciem sobą. Ono mówi przez ciebie, gdy wybuchasz na swoje dzieci, a potem płaczesz w ciszy, nie wiedząc, co cię opętało. Gdy godzisz się na okruchy miłości, byle tylko nie czuć się tak bardzo samotnym, to jakby część ciebie zamarzła w czasie. I wiesz, jaki jest pierwszy krok do uzdrowienia tego bólu? Uznanie, że on istnieje, bez umniejszania, bez tłumaczenia, bez tego głosu, który mówi, już dawno powinieneś to przepracować. Nie, jesteś słaby, że czujesz. Jesteś człowiekiem, a kiedy zaczynasz patrzeć na to dziecko z czułością, nie jak na ofiarę, lecz jak na kogoś, kto przetrwał, coś się zmienia. Ból przestaje krzyczeć, bo wreszcie zostaje wysłuchany.
Carl Jung nie był tylko psychiatrą, był duszoznawcą. Kimś, kto rozumiał, że człowiek to coś więcej niż objawy, diagnozy i zachowania. Dla Junga prawdziwe uzdrowienie nie polegało na pozbyciu się bólu, lecz na powrocie do tego, co zostało wyparte. Do tej pierwotnej, zapomnianej części nas, która wciąż cierpi w ciszy. Według niego nasze wnętrze składa się z wielu postaci psychicznych. Jedną z najważniejszych jest dziecko wewnętrzne, symbol naszej wrażliwości, spontaniczności, ale też wszystkich tych ran, które nosimy od najmłodszych lat. Jung pisał: w każdym dorosłym nadal żyje dziecko, dziecko, które nie znikło, a jedynie zostało zakryte warstwami przystosowania. I to właśnie to dziecko, jeśli pozostaje zranione, zaczyna kierować naszym życiem z ukrycia. Podejmujemy decyzje z lęku, a nie z miłości. Unikamy bliskości, by nie zostać znów zranionymi, albo szukamy jej desperacko, bo nigdy nie zaznaliśmy prawdziwego bezpieczeństwa. Jung zapraszał do aktu odwagi. Zamiast uciekać od przeszłości, przyjrzyj się jej. Zejdź do piwnicy swojej duszy. Nie po to, by tam zostać, ale by odzyskać to, co tam zamknąłeś. To nie jest łatwa podróż, ale to właśnie w niej, w tej gotowości, by spotkać swoje prawdziwe ja, zaczyna się proces integracji i tylko wtedy możemy przestać być fragmentem siebie, a stać się całością. Bo dopóki twoje wewnętrzne dziecko jest porzucone, ty też będziesz się czuć niespełniony. Niektóre z naszych najgłębszych ran nie wynikają z tego, co się wydarzyło, ale z tego, czego nigdy nie było. Miłość, której nie dostaliśmy. Zrozumienie, którego nikt nam nie okazał. Obecność, która nigdy nie nadeszła. Czy ktoś kiedyś powiedział ci, nie było tak źle? Przesadzasz. Inni mieli gorzej. To zdania, które uczą nas, że nasz ból nie zasługuje na uwagę, że lepiej go schować, zamknąć się, przetrwać. Ale twoja dusza pamięta. I to, co zostało niewidziane, wciąż woła czasem latami w cieniu twojego życia. Uznanie bólu to pierwszy akt miłości wobec siebie. Nie chodzi o rozdrapywanie ran. Chodzi o powiedzenie sobie, tak, to się wydarzyło i to mnie ukształtowało. Zbyt długo traktowano twoje cierpienie jak coś niewygodnego, nieistotnego, przesadzonego. Ale ty już nie musisz się wypierać swojej historii. To dziecko w tobie nie potrzebuje perfekcji. Potrzebuje prawdy. Potrzebuje, żebyś był przy nim. Nawet jeśli inni nigdy tego nie zrobili, nie próbuj go natychmiast pocieszać, po prostu bądź. Usiądź w milczeniu z jego bólem, z jego samotnością, z jego pytaniami. Uznanie tego bólu to nie cofanie się, to brama do uzdrowienia, bo nie możesz uleczyć tego, czego nie uznajesz.
Być może nauczyłeś się, że są uczucia, których nie wolno czuć. Złość? Brzydka emocja. Zazdrość? Nie wypada. Smutek? Weź się w garść. Tęsknota? Nie bądź taki słaby. Od najmłodszych lat uczono nas, że miłość daje się tym, którzy są grzeczni, posłuszni, pogodni, więc nauczyliśmy się ukrywać to, co prawdziwe. I w tym ukrywaniu zaczęliśmy gubić siebie. Ale Carl Jung powiedział coś, co zmienia wszystko. To, czemu się opierasz, a trwa. To, co zaakceptujesz, może się przemienić. Twoje wewnętrzne dziecko nie potrzebuje, żebyś był idealny. Potrzebuje, żebyś usłyszał jego niewypowiedziane emocje. Może byłeś wściekły na rodzica, który cię zawiódł, ale nie wolno było tego czuć. Może czułeś zazdrość o rodzeństwo, które dostawało więcej uwagi, ale czułeś się z tym winny. Może tęskniłeś za czułością, ale powiedzieli ci, że to słabość. Więc te uczucia poszły głęboko, nie zniknęły. Po prostu przebrały się za dorosłe problemy. Gniew, który wybucha bez kontroli, chłód w relacjach, smutek, który nie ma nazwy. Nadaj imię temu, co czujesz. Bez cenzury, bez wstydu, bez prób bycia lepszym. Powiedz sobie na głos: czuję złość, czuję żal, czuję wstyd, że czegoś potrzebowałem. To nie jest słabość. To powrót do autentyczności. Tylko gdy nazwiesz swoje emocje, możesz zacząć je uzdrawiać. Bo milczenie w sercu dziecka jest jak zaciśnięty węzeł, a każde wypowiedziane słowo to jak oddech, który wreszcie przynosi ulgę. Pamiętasz, jak to było być dzieckiem? Skakać bez powodu, zadawać pytania bez końca, śmiać się głośno, nawet z niczego, malować niebo na zielono, bo tak właśnie chciałeś. Spontaniczność była naturalna, była twoim sposobem wyrażania duszy, ale potem przyszły korekty. Nie rób z siebie głupka, zachowuj się jak należy. To nie wypada. Co ludzie powiedzą? I krok po kroku twoja spontaniczność została zastąpiona kontrolą, twoja radość obowiązkiem, twoja ciekawość oceną. Z czasem przestałeś tańczyć, bo ktoś się śmiał. Przestałeś marzyć, bo mówili, że to nierealne. Przestałeś mówić, co czujesz, bo bałeś się zostać zraniony. Ale twoje wewnętrzne dziecko wciąż tam jest. I wciąż tęskni za tą wolnością. Carl Jung uważał, że odzyskanie tej autentyczności to część procesu indywiduacji, stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy. Nie chodzi o to, by znów być dzieckiem. Chodzi o to, by dać sobie prawo do bycia żywym, do śmiania się bez powodu.
Do wyrażania siebie bez lęku. Do tworzenia, błądzenia, eksperymentowania. Spróbuj zrobić coś, co robiłeś jako dziecko. Coś, co sprawiało ci radość, bez celu, bez oceny, bez czy to ma sens. To może być malowanie, tańczenie, budowanie czegoś z niczego, albo po prostu siedzenie na trawie i patrzenie w niebo. To nie jest dziecinne. To jest uzdrawiające. Bo każda chwila, w której pozwalasz sobie być autentycznym, to chwila, w której twoje wewnętrzne dziecko przestaje się bać i zaczyna znów ufać. Czy słyszysz ten głos, ma? Nie jesteś wystarczająco dobry. Znowu zawiodłeś. Nikt cię nie pokocha, jeśli pokażesz prawdziwego siebie. To nie twój głos, to echo. Echo słów, spojrzeń, gestów, które zostały zinternalizowane, aż stały się twoim wewnętrznym narratorem. W psychologii Junga mówimy o wewnętrznym rodzicu, postaci psychicznej, która powstaje w nas na podstawie tego, jak byliśmy traktowani w dzieciństwie. Jeśli byłeś wychowany surowo, w zimnie emocjonalnym, z lękiem przed oceną, twój wewnętrzny rodzic może być dziś tyranem. Nie wspiera, tylko karze, nie motywuje, tylko osądza, nie kocha, tylko warunkuje. I oto jako dorosły możesz powtarzać ten schemat wobec samego siebie. Być dla siebie bardziej surowym niż byli dla ciebie inni. I nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Ale jest coś, co możesz zrobić. Coś, co zmienia wszystko. Zamień tego wewnętrznego krytyka na wewnętrznego opiekuna. To nie stanie się z dnia na dzień, ale możesz zacząć od prostego aktu. Kiedy ten głos pojawia się w twojej głowie, zapytaj, do kogo on naprawdę należy? Czy powiedziałbym to swojemu dziecku? Jeśli nie, nie mów tego sobie. Stwórz nowy głos, cichy, ale czuły, taki, który mówi, to było trudne, ale dajesz radę. Nie jesteś sam. Masz prawo popełniać błędy i nadal zasługiwać na miłość. Z czasem ten nowy głos staje się silniejszy i w miejsce wewnętrznego kata pojawia się wewnętrzny przyjaciel, taki, którego twoje wewnętrzne dziecko czekało całe życie. Dziecko, które było zbyt często ranione, uczy się jednej rzeczy. Muszę się bronić albo zniknąć. I tak w dorosłym życiu nosimy maski, uprzejmości, by nie wzbudzać gniewu, siły, by nie okazać słabości, obojętności, by nie pokazać, że coś nas boli. Ale za tą zbroją wciąż drży to samo serce, wrażliwe, czułe, pragnące bliskości. Carl Jung pisał, że bez świadomości własnych granic człowiek traci kontakt z własnym centrum. Bo granice nie są egoizmem, granice to miłość w praktyce. I właśnie tu wchodzi piąty klucz. Naucz się chronić emocjonalnie. Tak jak nikt nie potrafił cię chronić, kiedy byłeś mały.
Jak to zrobić? Po pierwsze, rozpoznaj, co cię rani. Czy to słowa, zachowania, relacje, które przekraczają twoje granice? Po drugie, pozwól sobie na nie. Masz prawo nie odpowiadać od razu, masz prawo się wycofać, masz prawo odpuścić coś, co cię niszczy. Po trzecie, twórz relacje, w których możesz być sobą. Bo ochrona emocjonalna to nie samotność, to wybór tego, co ci służy. Z czasem przestajesz reagować z lęku, zaczynasz odpowiadać z poziomu świadomości. Twoje wewnętrzne dziecko musi wiedzieć, że ty, dorosły dziś, potrafisz je obronić. Że już nie musi bać się ludzi, sytuacji, ocen, bo teraz ma w tobie kogoś, kto stoi po jego stronie. To zmienia wszystko, bo tam, gdzie kiedyś był tylko strach, teraz może być spokój. Czego najbardziej brakowało ci jako dziecku? Czy to było przytulenie, zrozumienie, poczucie bezpieczeństwa? Ktoś, kto po prostu by powiedział, jesteś ważny, zawsze. Dla wielu z nas odpowiedź brzmi, wszystkiego po trochu. I dorastając, bez tych fundamentów, próbujemy zdobyć je wszędzie, w relacjach, które nas ranią, w pracy, która nigdy nie daje dość, w perfekcji, która ma wreszcie przynieść uznanie. Ale nikt z zewnątrz nie wypełni pustki, która powstała wewnątrz. To nie jest wyrok. To zaproszenie, Carl Jung mówił, że uzdrowienie zaczyna się wtedy, gdy stajesz się dla siebie tym, kim kiedyś byli inni, albo kim nigdy nie byli. Innymi słowy, stań się tym dorosłym, którego twoje wewnętrzne dziecko potrzebowało najbardziej. Zatrzymaj się i zapytaj. Czego wtedy tak bardzo pragnąłem? Co usłyszałbym, gdyby ktoś naprawdę mnie kochał? Jak wyglądałoby to, gdybym czuł się bezpieczny? A teraz daj sobie to, nie przez wielkie gesty, ale przez codzienne akty opieki. Powiedz sobie rano, dziś się tobą zaopiekuję. Gdy jesteś zmęczony, nie zmuszaj się. Przytul siebie zamiast się karcić. Kiedy coś boli, nie mów, no przestań się mazać. Powiedz, widzę, że to trudne. Twoje wewnętrzne dziecko nie potrzebuje bohatera. Ono potrzebuje ciebie, obecnego, czułego, autentycznego. I wiesz co? Ty naprawdę możesz to zrobić, bo choć nikt cię tego nie nauczył, ty uczysz się teraz, z miłości, z odwagi, z prawdy. Wielu z nas spędza lata próbując zapomnieć, wymazać wspomnienia, zrobić wszystko, by już nie czuć, tylko że to nie działa, bo ból, który wypieramy, wraca w snach, w relacjach, w ciele. Wraca jako niepokój bez przyczyny, jako płacz, który nie ma nazwy. Carl Jung uczył, że prawdziwe uzdrowienie nie polega na usunięciu cienia, ale na jego integracji. Cień to wszystko, co zostało w nas zepchnięte. Ból, wstyd, żal.
I choć próbujemy się tego pozbyć, to właśnie tam ukryta jest nasza siła. Bo ten ból coś ci mówi. Mówi, że kiedyś kochałeś, że byłeś wrażliwy, otwarty, żywy, że coś miało dla ciebie znaczenie. Zamiast więc go wypierać, zacznij go rozumieć. Nie pytaj, dlaczego to mnie spotkało. Zapytaj, co mogę z tym zrobić dziś? To nie oznacza, że ból zniknie natychmiast, ale przestanie cię niszczyć, kiedy przestanie być wypierany. Pomyśl o nim jak o ranie, która może stać się blizną, nie po to, by ją ukrywać, ale by przypominała ci, kim się stałeś. Mimo wszystkiego. Jung powiedział kiedyś, nie stajemy się oświeceni przez wyobrażanie sobie światła, ale przez uświadomienie sobie ciemności. Przytulenie tej ciemności to nie słabość, to akt odwagi i dojrzałości. Bo kiedy twoje wewnętrzne dziecko widzi, że możesz spojrzeć w jego ból i nie odwrócić wzroku, ono zaczyna się leczyć. Być może przez większość życia uczyłeś się przetrwać, dostosowywać się, udawać, że wszystko gra. Ale przyszedł moment, w którym już nie chcesz tylko radzić sobie. Chcesz żyć naprawdę, z lekkością, z prawdą, z radością, która nie musi być ciągle tłumiona przez obowiązki, traumy czy oczekiwania. Twoje wewnętrzne dziecko nie przyszło tylko po to, byś je uleczył. Przyszło, by ci przypomnieć, że życie może być znów magiczne. Carl Jung pisał, że prawdziwa przemiana to nie ucieczka od bólu, ale integracja wszystkich części siebie, cienia i światła, lęku i odwagi, dziecięcej radości i dojrzałej mądrości. Kiedy zaczynasz żyć z tego miejsca, z połączenia, coś się zmienia. Śmiejesz się częściej, nawet z małych rzeczy. Mówisz to, co naprawdę czujesz. Widzisz sens w prostych chwilach, filiżance kawy, spojrzeniu ukochanej osoby, dotyku wiatru na skórze i nagle nie jesteś już tylko dorosłym, jesteś człowiekiem całościowym. Twoje wewnętrzne dziecko nie musi już krzyczeć, bo zostało usłyszane, zobaczone, przyjęte. A ty możesz teraz iść przez życie lżej, nie dlatego, że wszystko jest idealne, ale dlatego, że już nie musisz się ukrywać. Witaj z powrotem. Zakończenie. Kilka słów na drogę, nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, nie musisz mieć wszystkiego poukładanego. Wystarczy, że zrobisz miejsce w sobie, na uczucia, które były wypierane, na słowa, które nigdy nie padły, na dziecko w tobie, które wreszcie może oddychać. Jeśli chcesz zacząć, spróbuj dziś wieczorem, usiądź w ciszy, zamknij oczy, wyobraź sobie siebie jako dziecko. Spójrz mu w oczy i powiedz: jestem tutaj, już nigdy cię nie opuszczę. To nie magia, to miłość, najgłębsza, najbardziej uzdrawiająca i wreszcie prawdziwa.
Dziękuję Ci z całego serca za obejrzenie tego filmu. Jeśli poruszył w Tobie coś ważnego, proszę, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i podziel się swoją refleksją w komentarzu. Napisz, jak nazywa się Twoje wewnętrzne dziecko. Jak się czuje, jaką historię nosi w sobie, co najbardziej Cię poruszyło. Każdy komentarz to nie tylko słowa, to spotkanie. A może Twoja opowieść pomoże komuś innemu poczuć, że nie jest sam. Dziękuję, że jesteś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.